Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku na kanale MaćkoGospodarz. A dzisiaj kolejna robota, ruszyły następne, można powiedzieć, sianokosy. Tak trochę niefortunnie, bo nie mam jeszcze prasy poskładane, czekam na łożyska, a już jest skoszona trawa. Tata zdecydował się, że kosi. Trawę podsuszymy ile się da i zbierzemy w baloty. No niestety trawa jest z chwastami. Tak bywa. Co wam mogę tu powiedzieć? Jęczmień też również poodbijał, była zasiana z jęczmieniem. Ale to nic. Krówki to w kiszonce to zjedzą, nie będzie źle. Trawa szału nie robi, dupy nie urywa. Jak widzicie, pokoski takie no mizerne. Eee, to jest młoda trawa, świeża. Tyle co wam mogę powiedzieć, to <clears throat> w tym roku wszystkie trawy wyglądają marnie. Mam nadzieję, że już na przyszły rok ta trawa będzie dużo lepiej wyglądać, no bo drugi pokos, pod warunkiem, że przyjdzie deszcz, tak? Ale coś te opady już znowu nie chcą nas rozpieszczać. Jest dzisiaj trzydzieści stopni, słuchajcie. <clears throat> I tak się to wszystko tu prezentuje. Tata tu skosił, ja tam miałem inne rzeczy do roboty. No i tak to wygląda. Jest tutaj dwa i pół hektara. To jest rozrzucone. Dzisiaj skoszone, zaraz rozrzucone. No i później pokażę wam jeszcze inną robotę, bo mam zamiar za chwilę jechać gruberem uprawić bezorkowo pod trawę jednoroczną. No i tak jak mówiłem, jestem na polu. Są pierwsze próby bezorkowe. Tak do tego momentu gruber wchodzi. Tak jak sobie tutaj przekopałem, to jest to <clears throat> tam gdzie idzie łapa, sprawdźmy, o. Spokojnie, bez żadnego problemu grzebie palcem. O, spokojnie cała dłoń wchodzi. Gdzieś dwanaście, piętnaście do piętnastu centymetrów jest robione. Więc no jest, jest w porządku. Tak, więc pierwsze uprawy bezorkowe ruszyły. Dosyć to w miarę wygląda. Trochę mnie ten tu kopczyk niepokoi. No ale to się mówi, nigdy nie można mieć wszystkiego. Podejrzewam, ten talerz chciałby być tutaj trochę dalej. No ale to jest maszyna skonstruowana do ścierniska, do podorywki, a nie do takiej głębszej pracy.
Ale po części na tych piaskach, lżejszych glebach zastąpi agregat bezorkowy. I tak to się prezentuje. Na razie jest w porządku, zobaczymy, co się będzie potem działo. No i tu jak widać żyto sobie odbiło. O, zobaczcie. I dlatego to jest tak zwana ta bezorka, że <laughs> będzie, będą cuda. Tutaj nie było już zboże dojrzałe, uschnięte, tylko jeszcze surowe, więc to też łatwiej odbija wszystko. Ale można to uznać za takie jakby samosiewy. No co? Trzeba wsiąść do ciągnika i jechać dalej. Nie ma na co czekać.
Witam kolejnego dnia. Znajdujemy się w Zetorze na polu. Jak widać, zestaw uprawowo-siewny. No i siejemy tą Mieszankę podlaską, jest tam kilka rodzajów traw. Znaczy się w sumie jeden rodzaj, ale kilka odmian. Wyka ozima i dwa rodzaje kończyny i inkarnatki. No widać, ja tu sobie sieję, tata już czerwoną sześćdziesiątką z wałami jest i z tyłu za mną wałuje. Pod wieczór ma padać jakiś deszczyk, aczkolwiek czy popada, tego nie wiemy. Nadzieja umiera ostatnia, tak? Wczoraj już nie udało mi się nic nagrać, bo musiałem jeszcze zjechać do domu, potem było już ciemno. I tak to bywa, słuchajcie. <coughs> Kurzy się niemiłosiernie, ale nie ma co się, słuchajcie, przejmować. Mam nadzieję, że deszczyk popada i będzie dobrze. Może powiem, dlaczego zdecydowałem się na właśnie taki rodzaj yy, rośliny. Słuchajcie, chcę zobaczyć, czy te właśnie trawy jednoroczne, takie mieszanki są coś wartościowe. Bo dużo osób je chwali, ale też dużo osób je neguje. Każdy ma swoje indywidualne zdanie i stwierdziłem, że dopóki ja się nie przekonam, to nie jestem w stanie stwierdzić, czy warto, czy nie. Oczywiście taki test byłby najbardziej rzetelny, gdybym przez kilka lat to uprawiał. No i tak jak mówię, bo taki test miał, był rzetelny, gdybym przez kilka lat to robił. Ale zobaczymy, co z tego będzie. Ale myślę pozytywnie, słuchajcie.
A to najważniejsze, można powiedzieć, połowę zasiane prawie. Dosyć szybko idzie. Co mogę wam powiedzieć? Na te dwa hektary głębokiej uprawy gdzieś około trzydziestu pięciu litrów Zetor spalił. Tak orientacyjnie. Więc yy, czy w bezorce będzie taka oszczędność paliwa, to no nie wiem. Zobaczymy, jak w sześciu korpusach będzie miał spalanie. Bo ogólnie powiem wam, mi tu się nie podoba trochę ta bezorka, ale no zobaczymy. Człowiek musi się przekonać, czy warto, czy nie. Ale żeby się przekonać, trzeba spróbować. No i próbujemy. Tutaj tylko jeszcze rozsiałem gdzieś około sześćdziesiąt kilo w czystym składniku, no ponad sześćdziesiąt kilo azotu. Zobaczymy, no. Albo coś z tego będzie, albo nie będzie, no. I tak to wygląda, a bezorka mi się nie podoba ze względu na to, no ale chyba tragedii nie będzie. Zobaczymy, co tu się w siewniku dzieje.
A, jakoś to tu będzie. Tak to wygląda ta mieszanka. Jest bardzo dużo kończyny. Eee, ja dosypałem jęczmienia, żeby ułatwić sobie wysiew, ale no bo zmniejszałem, widzę, że muszę troszkę zwiększyć. Dobra. No i tutaj już jest kukurydza, tam jest żyto hybrydowe, tata wałuje. Tak to się tu prezentuje ładnie. Nawet bardzo kolejn nie ma. No, w sumie o to chodzi, żeby tych kolejn nie było. Grabki mam dosyć wysoko, żeby właśnie jak najmniej nagarnąć tego burdlu. No to jadę dalej. I robota idzie, zbliżam się już ku końcowi. Co prawda się kurzy. Tam tata daje czadu. Robota idzie, słuchajcie, i to jest najważniejsze. Nasion zostanie chyba, albo nie. <laughs> No to tak jest z tym ustawieniem, słuchajcie. Jest ciężko wycelować, ale to nic. Ważne, aby dobrze rosło. Robota idzie jak złoto, słuchajcie. Elegancko. Tak jo. Dużo nie zostało, w sumie ostatni przejazd i poprzeczniak i mamy fajrant, słuchajcie. I koniec całkowitych siewów wiosennych. I robota idzie. Jakaś wilgoć jest, więc można powiedzieć, jest nadzieja. <laughs> Dobra. A widzicie, tak tu ta robota wygląda. Kamyczki oczywiście są. No jakby miało być inaczej, gdyby kamieni nie było, nie? U nas. Na jednym polu jest więcej, na drugim mniej. Czyli tak jak i zawsze.
No, to by było na tyle, moi drodzy. Idę brać się za inne roboty. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.